Yo, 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 Wdowiarz na bicie. Wdowiarz.
D dwadzieścia siedem.
Tak. <laughs> Byłem dzieckiem. Yo, yo, yo. Lecim. On też. <laughs> Yo, yo, yo. Yo. Byłem dzieckiem, byłem wolny, byłem dzieckiem, byłem skromny. Byłem kurwa sobą, nic nie udawałem, każde moje słowo było kurwa prawdą. Prawdą. To jebany hardcore, to jebany hardcore. Ale gdy dorosłem, wszystko się spieprzyło, patrzę z diabłem i te rzeczy. Gadam często tu od rzeczy, nie do rzeczy, skumaj. Mam jebaną schizofrenię, oj, to już było jak magik, ej. Jak magik. Schizofrenia. Chcę się w czasie cofnąć, chcę naprawić błędy. Chcę być kurwa sobą, a nie wciąż zakręty. Pierdolnięty i w ogóle. Każdy szczegół w tym szczególe. Tam tkwi diabeł i w ogóle. Tam tkwi diabeł i w ogóle. Chcę do Nibylandii, nie chcę być dorosły. Wszystko kurwa anty, jak te moje anty, antydepresanty. Jak te moje anty, antydepresanty. Ej, jak te moje anty, antydepresanty, dead lecisz.
Szepty ludzi słyszę, o mnie na pewno gadają. To pamiętnik dzieciaka, czarną kredką zapisano. Tak wiele kurwa tajemnic, tak wiele przykrych chwil. To one mnie stworzyły, dzięki nim jestem tu dziś. Pamięć zapisała wydarzenia ze przeszłości. Najwięcej widziałem złych, mało dobrych czy miłosnych. Próba usunięcia plików dała ból jak wbity nożyk. Chcę zapomnieć, lecz kurwa nie mogę. Nie chcę pamiętać, ile razy byłem na dnie. Łezki pozbierałem, zmieniłem to, co słuchacie. Od małego wojna, nawet kiedy słodko spałem. Mój list pożegnalny wypuszczę razem z finałem. Dlatego ukryłem i zakodowałem hasłem. Niech to nigdy się nie stanie. Boże, proszę dzisiaj miej w opiece mnie. Boże, proszę dzisiaj miej w opiece mnie. Proszę.
Nie chcę wojen i potyczek, nie chcę więcej czuć się źle. Chcę zaśpiewać la la la, jak kekę. I czuć dziecko w sobie, ech. Pierdolony każdy grzech, chociaż pech to nie grzech. To chcę to wykasować, wcisnąć kontrol Z i zacząć to od nowa. Zacząć to od nowa. Byłem dzieckiem, byłem wolny, byłem dzieckiem, byłem skromny. Byłem kurwa sobą, nic nie udawałem. Każde moje słowo było kurwa prawdą. Przeważnie. Tak. Dziękuję, Wdowiarz.
D dwadzieścia siedem.